Witajcie, czołgiści! Oglądacie program Fanatyk Czołgów. W opuszczonej fabryce na mapie Pilzno rozpoczyna się pojedynek dwóch wspaniałych dział samobieżnych? Tak, jasne. Spójrzcie tylko na amerykański M12 i niemiecki G.W.Panther. Zwariowały i walczą bezpośrednio. Co tu się dzieje? Dlaczego nie pochowały się w krzakach? Ciężko jest zobaczyć tyle art w jednym miejscu, ale całkiem zabawnie patrzeć, jak jedna artyleria rozwala drugą. A oto i ostatnia niemiecka maszyna. Już wie, że sprawy nie wyglądają najlepiej. Postanawia uciec i jak zwykle utopić się. Niestety na tej mapie jest zbyt sucho. Wracaj do garażu. 1-0 dla M12.
Zaczyna się druga runda Fanatyka Czołgów, mapa miejska Mittengard. Jeśli nadal jesteście w szoku i zadajecie sobie pytanie, dlaczego w Fanatyku pokazujemy działa samobieżne, mamy dla Was odpowiedź. Dla jaj! Nie ma nic lepszego niż popatrzeć, jak działa samobieżne nawzajem się katują. A propos, arty mają zakaz bezczynnego siedzenia w krzakach. Dlatego mamy zagwarantowaną dynamiczną bitwę pełną wspaniałych strzałów w biegu. Do tego grają sami nowicjusze. Możecie śmiało komentować. Tym razem będziecie mieli rację. Prochorowka. Otwarta mapa. Wszyscy doskonale rozumiemy, że takich randomków nie ma. Po pierwsze, nie zobaczycie więcej niż 5 dział w drużynie, a po drugie, mało która arta ruszy do ataku środkiem mapy. Tym bardziej na początku bitwy, choć byłoby fajnie. Ale w Fanatyku czołgów czemu nie? Dlatego nie podchodźcie do tego odcinka zbyt poważnie. Wynik jest remisowy, więc niezależnie od tego, kto walczy, zawsze chciałoby się wiedzieć, kto wygra.
W następnym odcinku naszego programu będą walczyć naturalni wrogowie dział samobieżnych, zwiadowcy, chiński WZ-132 kontra T-54 Light. Wynik 9-12 dla G.W.Panther i znów ostatni M12 zmyka. Chociaż nie, patrzcie tylko, co robi ten anonimowy czołgista. Śmiało przypuszcza atak swoją amerykańską maszyną. 1 na 4. Już na 3. Wrogowie trafiają w gąski, grad pocisków, ale odważny artylerzysta mknie do garażu. 2-1 dla G.W.Panther po 3 rundach.
W dzisiejszym Fanatyku Czołgów zwyciężyła niemiecka artyleria G.W.Panther. Ostatecznie wynik 3-1. Tradycyjnie gratulacje dla zwycięzców. Dajcie lajka, jeśli podobało Wam się, jak zwycięża Arta. I dajcie lajka, jeśli podobało Wam się, jak Arta przegrywa. Pamiętajcie o subskrypcji najlepszego kanału gry World of Tanks. Udanych bitew, nawet jeśli są wśród Was artylerzyści. Do zobaczenia!